To jest bardzo dużo i to buduje, bo to przede wszystkim nas napędza, o, bo przy takich, w takich chwilach wiemy, że, że warto to wszystko robić. Bo niestety są też bardzo trudne chwile e, związane z tego typu działalnością, które no niestety no, z tymi zwierzętami się bardzo emocjonalnie związujemy i, i czasami niestety no, przeżywamy dość duże dramaty.
Tak jak Państwo piszecie na swojej stronie, zwierzęta, które trafiają do Was, pozostają już do końca swoich dni. Nie ma czegoś takiego, że Państwo oddajecie te zwierzęta czy wypożyczacie. One po prostu już pozostają pod Waszą opieką, tak?
Tak, w zasadzie na początku swojej działalności chcieliśmy w ten sposób prowadzić, czyli jakby te zwierzęta oddawać do adopcji. Niestety y, mamy bardzo przykre doświadczenia w tym temacie y, i <clears throat> zdecydowaliśmy się absolutnie, absolutnie żadnych zwierząt nie poddawać do adopcji. To oczywiście daje nam może większe pole do manewru, dlatego że z racji, że w dwa tysiące trzecim roku założyliśmy własne przytulisko specjalistyczne właśnie dla dużych zwierząt, no pozwala nam na to, że możemy brać coraz cięższe przypadki i, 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 i je próbować stawiać na nogi, bo to jest bardzo istotne, bo, bo można powiedzieć, że, że zdrowego konia no, ma ktoś szansę jeszcze kupić, prawda, wykorzystać pod siodło, do, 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 do yy, bryczki, do czegokolwiek, a ten taki już niestety, który bardzo dużo przeszedł, który już tylko leży na tym targowisku i nie jest w stanie się nawet podnieść o własnych siłach, jemu już nikt nie da szansy na życie.
Dlaczego macie złe doświadczenia?
A właśnie mają u nas pierwszeństwo.
Mhm. Dlaczego macie, panie Dominiku, złe doświadczenia, jeśli chodzi o adopcję?
No, pierwsze adopcje, które, które, yy, które, po których poddaliśmy nasze zwierzęta, no niestety okazało się, że zwierzęta wracały w o wiele większym stanie. W zasadzie są to ludzie, którzy, e, którzy się do nas zgłaszają, którzy jacyś początkujący hodowcy, którzy z chęcią wzięliby parę koni na początek, tylko i wyłącznie patrząc pod kątem hodowlanym, czyli żeby e, mieć źrebaki, móc je sprzedawać. No, my też jesteśmy tego, temu bardzo przeciwni, żeby nasze zwierzęta się rozmnażały, dlatego że wychodzimy z założenia, że gdyby którykolwiek źrebak, który, którego ojcem, matką był jakikolwiek z naszych koni, trafiłby na rzeź, to wykupienie ojca czy matki nie miało sensu, bo i tak, prawda, ta sztuka gdzieś tam z pokolenia na, na tą, na tą rzeź trafiła. Więc tu chodzi o to, żeby to życie było ocalone na całe życie, a nie tylko na chwilkę.
Czy państwo w jakiś sposób subsydiuje waszą działalność? Czy otrzymujecie, czy państwo pomaga wam funduszowo?
No niestety, w Polsce są duże problemy z różnego rodzaju działalnością. Na pewno nie ma dotacji na tego typu działalność, choć no, nasze jakby tutaj działania na tym polu zostały uhonorowane. No, jako jedyna organizacja w historii Rzeczpospolitej zostaliśmy w zeszłym roku uhonorowani nagrodą prezydenta Lecha Kaczyńskiego właśnie za działalność na rzecz zwierząt. I to jako pierwsza organizacja, która właśnie działa na polu pomocy zwierzętom. Więc jest, jest to jakby dla nas <laughs> kolejny taki, taki, taka, taka moc napędowa, prawda, że, że skoro i, i, i na tym polu te działania zostały docenione, no mają sens, prawda, i, i, i wiemy, że warto to robić.
Natomiast poza honorami wiem, że borykacie się z problemami utrzymania przytuliska i oczywiście szeregiem wydatków, które się z tym wiążą, bo no, trzeba zapewnić i, i opiekę medyczną, i bytową, i poopłacać wszystkie normalne do funkcjonowania w życiu serwisy, czy prąd, prawda, ogrzewanie, od tego zależy również los tych zwierząt. I tutaj jesteście praktycznie wyskazani na otrzymywanie pomocy od dobrych ludzi o otwartych sercach, którzy wiedzą, że ta pomoc jest potrzebna, prawda?
Tak, no to jest ta przykra y, strona y, tej całej działalności. Utrzymanie dużych zwierząt y, jest dosyć kosztowne. Y, Dużo leków musimy ściągać z zagranicy. Y, Leki dla dużych zwierząt są bardzo drogie. Y, I, i oczywiście, że są problemy, bo utrzymanie tak dużego stada, no na dzień dzisiejszy udało nam się wykupić ponad sto samych koni. Do tego mamy bydło, osiołki, kozy, owce, trzodę chlewną nawet, która też w, w różnych sytuacjach do nas trafiła. I, i te wszystkie zwierzęta nie sztuką jest wykupić, sztuką jest je utrzymać. Wiadomo, że jeśli kupujemy konia, który ma około dziesięciu czy pięciu lat, najmłodsza nasza klacz ma zaledwie dwa i pół roku w tej chwili. Yy, Kupując ją, jakby zadeklarowaliśmy zapewnienie jej życia yy, przynajmniej do dwudziestego piątego roku życia, bo tyle może żyć, prawda? Więc jakby to jest wyzwanie, że ponad dwadzieścia lat tego konia musimy utrzymać, oczywiście w dobrej kondycji, do tego okresowe odrobaczenia, szczepienia, to są wszystko koszty, niemałe. Oczywiście, że coraz większym problemem dla nas jest brak miejsca, dlatego też musimy starać się raz remontować pomieszczenia, które, które mamy, bo było to stare gospodarstwo, które w dwa tysiące trzecim roku kupiliśmy i które wymagało mnóstwo nakładów finansowych. A dwa, no musimy cały czas myśleć o jakiejś dalszej rozbudowie, żebyśmy nie, nie zatrzymali się w miejscu, ale żebyśmy się mogli rozwijać, żebyśmy mogli starać się pomagać coraz większej ilości zwierząt, które, które tej pomocy potrzebują. Bo w zasadzie y, mamy tyle sygnałów z całej Polski, że, że zwierzęta się mają źle y, i, i, i warto, żeby, żebyśmy mogli rozpatrzyć ich przyjęcie. No niestety czasami musimy odmówić. Po prostu, no niestety kwestie lokalowe bardzo nas tutaj blokują.
Mamy w tej chwili na przykład kawałek ziemi do kupienia koło nas, no ale to też jest kwota, którą, którą musimy zebrać, a, a, a kwota na polskie warunki no nie mała, no jest to kwota trzydzieści tysięcy złotych, więc, więc y, czasu mamy mało, a, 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 a y, nie chciałbym, żeby to uciekło, bo z kolei jest to działka graniczna, która może nam tutaj sprowadzić jakiegoś sąsiada, któremu takie sąsiedztwo jak zwierzęta no nie będzie odpowiadało.
No właśnie, również chciałam ten temat poruszyć, bo jest to gorący apel, który znajduje się na Państwa stronie. Cena dla Państwa bardzo wysoka. Dla ludzi, którzy mają otwarte serca i są w zasięgu tych informacji, nie jest to dużo, ponieważ jest rzeczą wiadomą, że dla Państwa jest łatwiej kupić działkę, która graniczy akurat z miejscem, w którym opiekujecie się zwierzętami, a nie oddaloną i oczywiście wymagającą od początku całego przygotowania i, i, i całej lokalizacji. Więc w związku z tym ja ten apel będę Państwu powtarzać, będziemy zapraszać na strony internetowe, do kontaktu. Jakie kontakty by Pan polecał najbardziej, Panie Dominiku, z Wami? Które namiary, które znajdują się na stronie internetowej, można również podawać osobom, które nie znajdują się w zasięgu mediów elektronicznych?
Yy, Telefon bezpośrednio do mnie, no co prawda wiadomo, że z racji odległości jest to też dosyć, dosyć kosztowne. Yy, niestety, jeśli, jeśli nie ma zasięgu tutaj elektronicznego, no mail jakby nie rozwiązuje, jest najprostszą drogą kontaktu, ale jakby nie rozwiązuje tej problematyki, więc, więc telefon komórkowy, pod którym jestem cały czas, zawsze można zadzwonić, zawsze można zapytać o cokolwiek, nie tylko i wyłącznie o kwestię pomocy, ale również zgłosić, jeśli ktoś ma sygnały z Polski, że gdzieś dzieje się źle, bo to też jest bardzo istotne.
W takim razie, mili Państwo, ja będę powtarzać telefon komórkowy do pana prezesa Dominika Nawa jest zero jedenaście czterdzieści osiem, to wiadomo, od nas się kręci. Potem jest pięćset jeden dwieście czterdzieści jeden siedemset osiemdziesiąt cztery. pięćset jeden dwieście czterdzieści jeden siedemset osiemdziesiąt cztery. Natomiast który adres internetowy przekazywać, panie Dominiku?
w w w kropka przystań ocalenie kropka p l to jest nasza strona internetowa.
To chyba ten najprostszy.
Serdecznie zapraszam, tam jest bardzo dużo informacji, co robimy, jak wygląda nasza pomoc i, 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 i jak wyglądają nasze zwierzęta, co jest bardzo istotne. I kontakt mailowy do nas to jest adres K P D Z jak K jak Katarzyna, P jak Paweł, D jak Danuta i Z jak Zenon, kropka Tychy, małpa interia kropka p l.
Ja będę Państwu powtarzać te namiary i oczywiście podany jest numer konta, gdzie każdy osobiście swój datek może przesłać. Również spróbujemy uruchomić w Chicago tutaj, może dla Państwa, którzy by chcieli zająć się tą sprawą, zgromadzić wśród swojego grona jakąś sumę i całościowo przesłać. Więc myślę, że będziemy w zasięgu informacji i Państwo zresztą jesteście bardzo dzielni i samodzielni i zawsze ktoś pomoże spisać, bo dyktowanie drogą radiową numeru konta nie zawsze się sprawdza. Jest to dosyć numer, długi numer, więc w wolniejszym czasie będę Państwu powtarzać. Na czas obecny, powracając do tej możliwości, którą dzisiaj mam, aby z Panem rozmawiać, chciałabym jeszcze zapytać właśnie o zwierzęta, które, jak widziałam na stronie, część już ma, jak to się mówi, swoich patronów, sponsorów, ludzi, którzy opiekują się, wybierają sobie zwierzątko i domyślam się, że przesyłają.